Cześć, z tej strony Kuchar, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj, jak widzicie, mamy hotfixa 10 z 15 czerwca, czyli z dzisiaj. Hotfix wystartował 14 godzin temu, z tego co wiem. Więc zaczniemy sobie. No tutaj dużo zmian nie ma. Jest zmiana klasowa dla druida, czyli rozwiązano niezmierzoną interakcję obrażeń z umiejętnością pasywną druida, toksyczne pazury i poprawki błędów, dalsza stabilność i ulepszenia. No i w sumie tyle z hotfixa. Jeśli mam być szczery, dla mnie powinni zmienić te dungi, żeby dodać do nich potwory, a nie je usuwać, bo nam jako graczom my tracimy satysfakcję z tego, że ich zabijamy, bo tych mobów jest po prostu mniej. My po prostu biegamy po tej mapie. Dla mnie to jest na minus, że usunęli, znerfili wszystkie dungeony. No to jest masakra. To mnie jednak najbardziej boli. Mam nadzieję, że to zostanie przywrócone, że jak to najbardziej ustabilizują, ogarną strefy PvP, też byłoby ok. Fajnie, jakby w tych dungeonach naprawdę było więcej potworów, na mapach tak samo, tak samo w tych Helltide'ach, w tych toksycznych przypływach. Naprawdę powinno być więcej tych mobów, bo jest ich stanowczo za mało. My po prostu biegamy po tej mapie jak jakieś szalone kangury i nie wiemy, co ze sobą zrobić, bo tych mobów jest mniej, expi się coraz mniej i jest nieprzyjemnie się w to gra. Mam nadzieję, że to zmienią, ale jeśli chodzi o hotfixa dzisiejszego, o poprawkę 10, to tak naprawdę dużo zmian to nie ma. No nie oszukujmy się, jedna zmiana tylko dla druida i jakieś ulepszenia stabilności, o ile w ogóle jakieś są, to no mało, naprawdę mało. Mam nadzieję, że jeśli udali jakieś ulepszenia, że już mi się ta gra na tym koniu nie będzie zacinać. Więc zobaczymy. Ciekawe, ile te hotfixy też potrwają, więc to jest też ciekawe. Ja zapraszam dzisiaj na live'a. Jutro pojawi się jeszcze jakiś materiał. Dzisiaj na pewno wrzucę build z Łotra albo z Nekromanty na endgame. Kolejny. No i co? I widzimy się w kolejnych materiałach. Zostaw łapkę, subskrypcję. Jeśli się podobało, napisz komentarz. Jeśli masz jakieś pytania, też napisz komentarz. My lecimy po 100 subów. Ja dziękuję Ci za oglądanie. Trzymaj się. Cześć.